Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrz, a to kolejny odcinek z mojej serii World of Tanks Niecodzienne Bitwy. I właśnie dzisiaj Wam pokażę, jak służę pomocą tierem dziesiątych na czołgu I S trzy A. Powiększamy i to może być razy jeden, bo to krótki materiał, ale chciałem powiedzieć, że tak można też. I to właśnie jest bardzo dobre. Zobaczycie, o co chodzi głównie. Wylosowało mnie na dziesiątki, mówię, no nic nie zrobię, e, słabo jest, ale zdziwiłem się, ile ja mogłem zrobić. Znaczy nie ile mogłem zrobić, tylko co mogłem zrobić, zobaczycie zresztą. Co się stanie. Ten czołg na goldzie ma dwieście dwadzieścia jeden penetracji, a na pociskach podkalibrowych, więc tu więcej jest w stanie zrobić. Tu proszę grillek. Czy ja go strzelę, czy nie? Strzeliłem, ale nie wiem, czy było. I tu się odwracam, waląc czołg W Z sto jedenaście. Póki się nie stało, to go waliłem. Może przyspieszymy, bo zanim tam dojadą, to długo minie. Czołg próbowałem, ale go nie było. Czekamy na naszą E cztery, będzie wtedy akcja. I strzelił, wiedział, że ja strzeliłem, bardzo ładnie. Tu nie, nie trafiłem niestety i tu teraz razy jeden. Ponieważ będzie akcja. Myślałem, że tu strzela, ale się nie udało niestety. Tu chwilę jeszcze czekałem. Aż się wystawi W Z K, ale mówiłem, nie będę tracić czasu, pojechałem gdzie indziej atakować wrogów. Bo to już właśnie przegrywali. Ej, czwórka była zagrożona. Przyjąłem jeden strzał chyba. Którędy ja tu zaatakowałem? A, tu coś takiego zrobiłem. No to manewr fajny. I tu jechałem chyba właśnie odważnie już. Mówiłem E cztery, no mogli ją pokonać, więc ja mówię, a odważnie podjadę sobie. Właśnie, przyjąłem strzał i jechałem odważnie. A co mi tam? Czekałem chwilę i strzeliłem. Nie... Właśnie, nie zarysowaliśmy wytrałów P Z, a powinien być. I tu właśnie przyklejanie się do Mausa uratowało mnie. Tu niestety nie trafiłem. Dwa strzały powinny w Mausa wejść, a nie w wytrał P Z, bo Maus był bardziej groźny. Trochę zepsułem, ale ogólnie go tu tłukłem ładnie.
On nie mógł na mnie działa obniżyć. I on chyba właśnie tędy jechał, to ja za nim. On w tą, to ja w tą. I strzał kolejny. I na, nazwałem to odcinek y, Służę pomocą dla E cztery, ponieważ tak było. Maus nie mógł na mnie obrócić i rozwalony został. W sensie, że tu się coś zdziwiłem, co się stało, ponieważ jest Pantera dwa. Nie wiedziałem, ile ona miała penetracji. Ustawiłem sobie side scrapa, może trochę za bardzo skontowanego, i walnąłem ją raz. Naprawiłem gąskę. I ona mnie szybko rozwaliła. Muszę sprawdzić, ile ona ma reloadu, czy rzeczywiście trzy sekundy. E, czy ta cheatowała? No nie wiem, ale i tak, nie wiem, czy pokazałem tu rundy dalej. Jak to się wszystko potoczyło. Ale tak nie można na razie. Stała kamera włączona, swobodna kamera wyłączona. O właśnie, Grill piętnaście, K W cztery. Tu opanowują bitwę, jeszcze pokażę dodatkowo, co oni tu robią. Coś z tym Mausem zepsułem, że nie waliłem w niego dwóch strzałów, tylko dwa się zrykoszetowały. O, od niego jeden, ale od innego. No i właśnie tu są problemy z powtórką. <clears throat> Niestety. Ale gdzieś tu klikałem dalej, żeby było. I tu K W cztery, typ cztery Heavy pokonał R H M A. I jedziemy dalej. Tam jest Jagdtiger i tu jest Grill piętnaście. Typ cztery Heavy powinien go widzieć. Swobodna kamera włączona, stała kamera włączona. Ok, jest dobrze. I tu patrzyłem na niego taki, że tu dolna płyta i górna wchodzi. I z boczku właśnie to skontowane. Jakby kto pytał. I właśnie jeszcze T V P i Grill piętnaście. Teraz Grill piętnaście był. I L T T B. Tu próbował z grillem, trochę zepsuł z tym grillem, ponieważ zobaczycie sami. O, tu powinien wyjechać. A on nie wyjeżdża. Tak bym już oddał dwa strzały. Właśnie zepsuł tym y, L T T B. Y, a tu teraz właśnie y, T V P C U. Typ cztery Heavy go bije. Y, L T T B go bije. I tu właśnie chyba zaraz będzie dobity. Dobity. Przez Centuriona jeden. Okej. Bitwa skończona. Myślę, że wam się podobało. Takie motywy właśnie będę nagrywać. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam.